Cześć, witajcie wszyscy bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem RennegaT, ja witam was już w kolejnym odcineczku dla z serii pod tytułem Zagrajmy w Warlords Battlecry 3. I dzisiaj po ciutko drobnej przerwie powracamy sobie do growaczki do Gdańska, ponieważ alergia niestety nie odpuszczała przez pewien czas, nie byłem w stanie po prostu nagrywać, ale już jest dobrze, sytuacja opanowana, alergia pokonana. Co tu dużo gadać, po prostu lecimy z tym koksem i zacznijmy do oczywiście kampanii. I ostatni poziom się chyba zakończyli, więc pozostał nam ten trzeci, ostatni chyba poziom, jeżeli chodzi o artefakty tego węża, czy jak to się tam nazywało. No to wchodzimy sobie naszym kochanym undeadem i na sam początek sprawdźmy, co możemy tutaj zrobić w ekwipunku do growaczki. Teraz tak, to co miałem tutaj, to chyba sprzedałem już ostatnio. Mam tutaj to Ring of Shielding i mam tutaj to Ring of Warding. Tylko tutaj mamy plus 6 odporności na żywioł elektryczność dla wszystkich jednostek, nie tylko bohatera, więc to jest dość kuszące. Co prawda będziemy mieć no piątkę straty, jeżeli chodzi o zbroję dla bohatera, w co bym najbardziej tutaj chciał ładować przede wszystkim, jeżeli chodzi o jego ubiór, o jego ekwipunek. Ale myślę, że tutaj, skoro przede wszystkim będziemy walczyć no wojskami, wiadomo, na jak najsilniejszej, jak najszybciej stworzonej armii mi zależy. Dlatego też wydaje mi się, że tu będzie na plus, jeżeli chodzi właśnie o kwestię <clears throat> armii. Po prostu armii. Niby to drobne 6 odporności, ale jednak różnicę no <laughs> może po prostu zrobić, więc no podejrzewam, że to też nie tylko dla jednostek, ale i dla bohatera samego, no więc skoro dla wszystkich, no to dla wszystkich i tyle. Czy latających, czy lądowych. No więc wkładamy sobie to i powinno być dobrze. Tak, mamy trzeci Gift of Cold, chyba tak jakoś mniej więcej powinno się to czytać, po iluś tam odcinkach nie umiem tego wypowiedzieć, ale tam już pół biedy. Lecimy sobie do growaczki z tym i zobaczymy, co tutaj ciekawego będziemy mieć. Gift of Cold, fuj oczywiście, 3. Reward, the Medallion of Cold. Dobra, czy będzie to trzecia, ostatnia relikwia? Insane, czyli oczywiście niemożliwe, czyli pierwszy raz będziemy mieć ten niemożliwy poziom. Zobaczymy, jak się będzie to prezentować wszystko. Description. You are secretly approached by a small seraph who tells you that he knows the location of the final gift of Cold. It is, tak, ostatni. Hide inside a series of caves well guarded. No dobra. Jak kliknę i uuu, o dziwo, mamy dalej Insane, patrzcie. Wcześniej było chyba zbagowane, bo jak klikałem jeszcze raz Undeadów, to mi się zmieniał poziom niżej, a teraz nic się nie zmienia, więc ten Insane jest chyba ostatni. Ciekawe, czy to jest odpowiednik po prostu naszego zwykłego imperatora na zwykłym trybie z komputerem. Ile mam tutaj? Mam 15 punktów.
Mam 15 punktów i teraz pytanie, co tak naprawdę mogę w tym momencie zrobić? Bo ja będę chciał zrobić coś ciekawego. Tylko nie wiem, czy mi się to uda. Wiecie co, wezmę sobie te 10 punktów tak na wszelki wypadek, bo nie chciałem tego poziomu zacząć od nowa. A tak przynajmniej będziemy mieć te 25 punktów. I teraz tak. Z czym możemy zacząć? Mamy tych cieni, patrzcie, no jeden cień i praktycznie już mamy większość punktów zaliczone. A więc nie będziemy go brać, bo za dużo punktów jest. Ale możemy sobie wziąć na przykład choćby cyk, cyk, echa, nie. A no tak, bo to zebra sporo punktów dość, no. Jakie my tutaj mamy... Wiecie co, właśnie się zastanawiam. W sumie może być jeden rycerz zagłady. Może być nawet jeden demon. I przydałoby się przynajmniej ze dwóch zombich. Czy mi starczy na jeszcze kolejnego? Ile tego tu mam? 21, 4. No mogę wziąć niby wampira, on mi się tu przyda do przejmowania budynku. Wiecie co, wezmę sobie go. Czy tutaj lepszy będzie... No nie, no nie, no nie, no nie. Chyba właśnie nawet wezmę wywalę. Nie, ten demon mi chyba nie będzie potrzebny, mi się wydaje. Ewentualnie... Dobra. Niech będą, niech będą, ja sobie to jakoś to ogarnę. Wampir i dwóch rycerzów zagłady na początek. To będzie bardzo dobra opcja, jeżeli wam powiem o ten poziom. I teraz tak, ile tych zombie mam? Dwa. No dobra, dwójka mi starczy, nie potrzebuję więcej na początek. Oni się potem sami będą robić w tych cmentarzach. No i ewentualnie ile tych punktów mam? 3, to weźmy jednego cienia. Tak, jeden cień tutaj zdecydowanie starczy, więc dobra, robaczki. Zaczynajmy w końcu! Yeah! O, The Guardians, the Sepel coś tam. Czyli mają dodatkowych żołnierzy. Podejrzewam, że to będzie szybki atak na początek. Renegade. So the medallion is in the caves to the south. Yes, it is. Skink. Dziwne. Co to za morda w ogóle? <laughs> Then wait here. We shall return with it shortly and you receive your payment. W ogóle tutaj mamy już dość dawno nie było tych właśnie tekstów do growaczki. One od czasu do czasu będą. Skink, I don't think that is what will happen. No, not at all. What do you mean? The Black Naga tribe are very tired of you. Yes, I have brought you to them. Your death will be swift. You led us into an ambush. We will kill you and take the other gifts for ourselves. A to złodzieje, kurwy jedne, patrzcie, zobaczcie jaki zas. Patrzcie, co się stanie? O!
Po prostu...
Your blood is
Dobra. Szybko. Czekajcie, idźcie wszyscy w jedno miejsce, idźcie wszyscy w jedno miejsce. Potrzebuję zbudować od razu... Dobra, tutaj nas zaatakowali zdrajcy. Dobra, bohater nie przejmuje.
Great master. Yes.
Tu w ogóle naga była, nawet nie zauważyłem, szczerze wam powiem. Dobra, nas zaatakowali te ciule, ale już jesteśmy jakby bezpieczni. No więc, ty zombiaku drugi, czy możesz zbudować wieżę? Ile my mamy tego? No nie mam praktycznie nic. Dobra, lecimy, tu mamy przejęte. Przejęte i spróbujemy od razu walnąć na jedną, na drugą stronę. Żeby w jakiś sposób ciekawy tutaj te kopalnie przejąć, które tutaj najprawdopodobniej będą. Wątpię, żeby ich tu nie było. Wątpię, żeby tu żadnej kopalni, Boże. Mamy tutaj jakiś ołtarz, troszeczkę jak Azteków, ale to nie są Aztecy, to jest coś gorszego, to jest Sarat i... O! Tak podejrzewałem, tylko pytanie, tutaj mamy dwie kopalnie, czy tutaj ich będzie więcej? Dobra, niech on przejmuje, najwyżej co... Strasznie wolno to wszystko działa. Drugi będzie tu od razu. W razie co muszę go pilnować, bohatera. Patrzeć na mapę cały czas również, bo... Ale wolno się buduje ta baza, strasznie. Dobra, tutaj spokojnie sobie nasi rycerze i wampir obronią to.
New buildings are available.
Dobra, spróbuj tu pójść. Kurczę, szkoda, że mnie ci straty zaatakowali, bo to jest tak troszeczkę miejsce. Dobra, buduj. Ty też może zbuduj, ale to wiecie co, o. Nie, na sam początek tu. Dacie radę. Dobra. Idźcie tu. W ogóle najlepiej to by było, jakbyście poszli właśnie do... Nie, tutaj będą same szkielety. Niech się robią te szkielety i zróbmy od razu magicznego obrońcę również. Tutaj ci o, od razu do obrażeń będzie dodatkowy. Dodatkowe ulepszenie, dobra, bohaterem to ja stoję. Zamiast z nim od razu iść na prawo, gdzie najprawdopodobniej będzie więcej. Czemu w ogóle tutaj mgły wojny nie ma? Czy w kampanii w ogóle nie ma mgły wojny?
New armies are available.
Dobra, czy mogę tak, mogę zbudować więcej cmentarzy. Tutaj ich potrzeba i to naprawdę bardzo dużo. Dobra. Dobra, lecimy z nim może na dół. Z nim może na dół i za chwilę pójdziemy. Są osy. Czyli dobra, tutaj chyba mamy jakiegoś bohatera, wroga. <gasps> Jezus Maria, wiejmy, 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 wiejmy. Wiejmy, wiejmy, wiejmy. Wiejmy do tego. Uuu, cię pieruna, powiem wam, że... Dobra, na szczęście... Na szczęście to nie jest nie wiadomo jaka tragedia też. Idźcie. A, nie zdążyłem. Dobra, trudno.
Dobra, no. Dobra, cofaj się, cofaj. Cofaj się tak, żeby cię ta naga nie trafiła. Panie upiorze. Wieża musi je... Przepraszam, chciałem powiedzieć coś brzydkiego. Wieża musi trafić! Na szczęście. Dobra. Niech się robią szkielety.
Research complete.
Niech się robią szkielety. Tutaj nie mogę zrobić drugiego. Zróbmy dwójkę od razu. Przyda się. Teraz tak. Jeszcze jeden cmentarz do zapełnienia kopalni się przyda. I najlepiej, jeżeli one będzie gdzieś tutaj. Tutaj będą szkielety się robiły dwa.
Your buildings are under attack.
Dobra, damy tutaj radę w jakiś tam sposób mniejszy bądź większy. Teraz tak. O Jezus Maria, czemu ja go wyrzuciłem? Uuu, no szybko się staram robić, żeby tak w miarę ogarnąć to wszystko, jak się tylko da najlepiej. Dobra, oni będą... Gdzieś ty polas.
Great master.
A ja kazałem nimi wszystkimi wyjść, to jest głupie. Wam też muszę dać magicznego obrońcę. Dobra. Jakoś sobie tutaj musisz poradzić. Piąte, 15 złota za... Co najbardziej potrzebuję złota? Tutaj mnie zaatakowała jedna drobna armia Sraty, czyli właśnie triceratopsy i te cholerne jaszczury, tylko teraz... I oni mi to już przejęli? Kiedy to było? Nawet, że nie dostał powiadomienia nic. A przynajmniej nie słyszałem go. No powiem wam, że jest nieźle. Teraz pytanie, czy ja jestem w jakiś tam sposób mniejszy bądź większy bezpieczny.
New buildings are available.
What is it you ask?
Dobra, tutaj dam tych upiorów troszeczkę. Zawsze się ich przyda. Dobra, wiej, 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 wiej. Wiej, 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 wiej. Cholerne. Ale i patrzcie, widzicie, jak napierdziela mnie, no muszę z nim uciekać. Dobra. Niech się robią szkielety, niech się robią szkielety. Powiem wam, że mam deficyt dość surowców w tym momencie. Dobra, bohater niech pójdzie do wieży. Tutaj, w razie co. Tym też dajmy, niech będą te upiory wszystkie. Tutaj będzie pilnował rycerz. W sumie możemy z nimi iść tutaj, kurde mole. I przejmować sobie to po kolei. Póki mamy taką... Czemu ja mam takie słabe? Co mi się wydaje, że... Ile mamy tego? Co mi się wydaje, że tutaj mam więcej surowców do zapłacenia niż normalnie, niż ostatnio? Albo mi się tylko zdaje. Dobra. Czy on teraz przejmie obydwa? Chyba tak, naraz przejmie. Dobra, mamy te nietoperki, puściłem sobie. Czemu tylko 4? A nie powinno być ich 5 albo 6?
What is it you ask?
4?
Research complete.
Czekajcie, no patrzcie, jak to ciekawie wygląda. O, szybko dość przejmuje. Powiem wam, że no tutaj na jednego mnie będzie stać, na dwóch mnie będzie stać, a na trzeciego mnie nie będzie stać na razie. Chodźcie tu wszyscy. Do złotka będzie, no spokojnie.
Dobra, to ja wezmę tylko tych rycerzy zagłady. Czekajcie, odsunę ich troszeczkę bardziej do tej wieży. Tutaj nikogo nie ma, o cholera. Cyk, cyk. Dwóch niech tych pójdzie do wieży. Dobra, tutaj mamy fajnie, bo możemy sobie na spokojnie. Cofnijcie się.
Your troops are under attack.
Dacie radę? Dacie radę, dawajcie!
New buildings are available.
Kurde! A to ciule. Aż byli blisko! Dadzą radę? Dawajcie, rozwalcie bohatera. No, jeden kryta. Pięknie! No, daliście radę, panowie. Dobra, czy już jednego... O, mamy kolejną... O, ho, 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 ho. Ciekawe to się prezentuje. Jak to w ogóle wygląda z tą zbroją, miałem zobaczyć. O, spoko! Spoko, powiem wam, że świetnie. Wejdźmy, zobaczmy do tej skrzyni. Czekajcie, tutaj sobie ogarnę to, co mam. Ile mamy tego? 4. Czy ja mogę tutaj w jakiś tam sposób... Dobra, wszyscy magiczni obrońcy, bo o tym zapomniałem. Dobra, tu by się przydało to troszeczkę podbudować, ale no w tym momencie akurat nie jest to jakoś bardziej potrzebne. Później się to zrobi. Znaczy później, kiedyś indziej. Zobaczmy, co będziemy mieć w tej skrzyni. Dobra, oni tak bardziej napierdzielają.
You call?
Plus 25 regeneracji życia, dobra, to mi to niepotrzebne tak naprawdę. Przejął.
What is it you ask? Of course.
Teoretycznie to ja się... Ja wam powiem, że myślałem, że tutaj więcej przestrzeni będzie jakby...
Would be a pleasure.
Rampant.
I am as you wish.
As you wish. Dasz radę? Pięknie. Piękny krycior. Dobra, tutaj widzę, oni się tu już budują. Ja wiem, że w sumie, że oni się tutaj będą budować, bo sobie troszeczkę
You are great as you.
Your troops are under attack.
coś dziwnego zrobiłem, <laughs> o czym wam nie powiem. Ale czemu on jest taki szary teraz w tym momencie? To jest aż głupie. Zmienił kolor. Zmienił kolor! Dobra, żeby... Naprawdę nie ma więcej? Łaje. Chodźmy troszeczkę ich tu poprzejmować i będzie troszeczkę... No, to będzie dobry sposób. Trzeba będzie tak zrobić.
Damy radę? No spokojnie. Dałbym radę, jakbym cię... Dobra, podejdźmy troszkę bliżej.
Your troops are under attack.
O, dobra, przejmujmy to. Przejmujmy to na spokojnie, ale nie no, ja teraz od niego nie oderwę wzroku. Będę musiał pauzować, czy będę chciał coś zrobić tutaj. No bo... No jeden naprawdę chwila, sekunda nieuwagi, pójdą jeden, dwa kryty, jest po nim. Dlatego wolę go po prostu pilnować. Tutaj tą lewą stronę mamy w miarę opanowaną, jak widzicie, no. Nie muszę nic zbytnio robić. Uda się, kurde, szybko, szybko dawaj! Co ten Snakeman zrobił? Co on zrobił ten wężolud? Szczerze on by... Szczerze nie mam pojęcia, co się w tym momencie dzieje, bo on powinien...
Your buildings are under attack.
Bo on powinien... Bo on powinien... Dobra, tu sobie na spokojnie oni poradzą. Teraz tak, co potrzebuję dalej? Metalu.
You
Chodź tutaj. Chodź tutaj. Zbuduj więcej. Zbuduj ich więcej.
Your buildings are under attack.
Dobra, rób dwójeczkę od razu. Trójeczkę. Cyk. Magic Defender. I tutaj od razu... Dobra, tutaj zrób... Nie, no dobra. Niech oni się tutaj pójdą troszeczkę do tego kamienia. Bum, rozwalcie go. Ej, powiem wam, że...
Your buildings are under attack.
Dobra, oni tutaj to rozwalają, ale... Przydałoby się kogoś tu wrzucić do skrzyń. This world is lost. Czy będzie mnie stać, żeby zrobić... Dobra. Tego też walnijmy.
Your buildings are under attack.
Dobra, ten niech idzie tu, a ten niech idzie tu. Już. Czy tutaj są jakieś jeszcze zombie?
Your troops are under attack.
Są? Dobra, zróbmy cienie. Potrzebne są cienie w tym momencie. I to dość. O, pięknie tak! No oni teraz będą napierdzielać, powiem wam, że spróbuję to przejąć tutaj.
New buildings are available.
Tam czy ja bym chciał, to bym mógł iść go zabić, ależ zostawię go na razie.
Your buildings are under attack.
Dobra, ten wampiryzm niech się robi. Dobra. I bum! Join my legion!
Your troops are under attack.
Pytanie, czy uda mi się to przejąć w taki sposób,
Research complete.
żeby ten kapłan do mnie nie podszedł. Dobra. Na razie stoi.
Have returned from beyond.
Nie, pójdzie do mnie.
Your buildings are under attack.
Pójdzie do mnie?
Fear me.
Czekajcie, spokojnie. Dobra, on se tam idzie. Ten Snakeman idzie chyba do mojego bohatera. Cyk, cyk. Dobra, niedługo będzie mitryl możliwy. Czekajcie, kurde. 6. Dobra, ten ma iść tu. Tu jest 8, ten ma iść tu. Jeszcze raz, tutaj wszystko, dobra, Magic Defender. Magic Defender. Magic Defender. Magic Defender, dobra, mamy taki mały, drobny obóz, jakoś się tutaj troszeczkę bawimy. Tragedii nie ma, jest fajnie, zabawa, ubaw i rozrywka. Tutaj mogę z nich troszeczkę coś zrobić. Mogę. Tutaj z nich zrobimy tutaj te wity, tak? Wity, chyba tak wity. A z reszty pójdą już te. Nie shadowy, tylko właśnie righty.
Your buildings are under attack.
Dobra, dobra, przejmie, na szczęście. I to jest fajne, ciekawe. Ło! Triceratops. Ile on ma? Speedo 10, ja mam 12. Pięknie.
Research complete.
Przejmijmy sobie to na spokojnie. Teraz będę mógł na spokojnie robić właśnie te wity, jeżeli jemu się to uda zrobić.
Your buildings are under attack.
8. No to czemu to tu nie idzie? Halo, panowie. 8, 8, 8, 8. Dobra, ty idź tu, a ty idź tu. Ty idź tu. W sumie wy to możecie jeszcze budować. Pięknie! Pięknie, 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 pięknie. Shadowy, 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 shadowy.
Your buildings are under attack.
Przejmuj, bohaterku, kurde! Dobra, oni się tutaj sami będą wyniszczać. Czy ja mogę w jakiś... No zbudowali to? Zbudowali, dobra. Mogę z nich zrobić te... O, 660... Idealnie 666 kryształu! Dobra, zagrowaczki. To, co tutaj z nich mamy, to jest 666 kryształu. A my oczywiście, dogrywaczki, sobie w tym momencie ten odcineczek zakończymy.
Your buildings are under attack.
Mam nadzieję, dogrywaczki, że on się wam podobał. Oczywiście zapomniałem was na początku zaprosić do oglądania, więc powiem wam teraz, że zapraszam was teraz do oglądania, tak na samym końcu. Mam nadzieję, że wam się, dogrywaczki, podobało. Zapraszam was do kolejnych odcinków na tym kanale, dogrywaczki. Mam nadzieję, że... Ach, zostawicie coś po sobie oczywiście, jeżeli chcecie i jeżeli macie taką myśl, ochotę, chęć i cokolwiek jeszcze innego. No więc zapiszę drugi raz, tak dla pewności i cóż, trzymajcie się. Ja byłem Rennegat! Pa, pa, cześć!